Hej, witajcie, witam Was ze sklepu agroray. Powracamy do korzeni, czyli ciągnik hybrydowy agroray A R H szesnaście E, szesnastokonna jednostka. Jak widzicie w barwach niebieskich, także ci kolorowi fanatycy, którzy nie mogli się doczekać, w końcu się doczekali. Jak widzicie, prezentuje się on w zasadzie tak, jak się prezentował zawsze, czyli świetnie. Można powiedzieć, że został ulepszony system tego montażu akumulatora, jest tutaj bardziej pod ręką, nie musimy tutaj sięgać, schylać się, szukać tego akumulatora. Został zrobiony specjalny taki stojaczek i system montażu prosty, taki jaki był, taki i pozostał. Oczywiście dajemy tutaj jeszcze gumę pod spód, ale jakieś takie właśnie pomysły, które ograniczą te wibracje, są zawsze mile widziane. Każdy może zastosować jakieś swoje drobne ulepszenia. Traktorek prostej konstrukcji i to właśnie go wyróżnia. Jest po starodawnemu, ale jak najmniej tutaj rzeczy do zepsucia, czyli prostota, ale jak najwięcej możliwości. Widzicie traktorek teraz z boku. Nic tutaj się w zasadzie nie zmieniło, bo konstrukcja jest, która jest sprawdzona, to w zasadzie pozostaje bez zmian. Zostawiliśmy tylko ten mechanizm ułatwiający właśnie wbijanie sprzęgła. Jak widzicie, on sobie tutaj działa. Trzeba by go było troszkę jeszcze podciągnąć, bo traktorek świeżo zrobiony, świeżo złożony dla klienta, ale jest on tutaj i będzie działał. Rączka B H P tak jak jest, tak i była, czyli wersja benzynowa w tej podstawowej wersji bez masek, bez dodatków prezentuje się w tej chwili w ten sposób. No co, no chyba każdy z Was traktorek zna. Możemy pokazać, jak on jeszcze działa. Tutaj też się w praktyce nic nie zmieniło, ale coś mi się wydaje właśnie, że przyszły sezon, który tak naprawdę niedługo już się zacznie, będzie miał kolor niebieski. Bieg pierwszy. No. No tak to jest z tymi nowymi skrzyniami. Nie ma tutaj żadnej wady, aczkolwiek czasami trzeba dwa razy się upewnić, że coś jest wbite. Te skrzynie zaczynają coraz lepiej te biegi wybierać, jeżeli trochę tylko pochodzą. Ona została tak naprawdę dosłownie pięć dziesięć minut temu zalana olejem, więc musimy dać jej tak naprawdę tutaj chwilę. Wbijemy sobie teraz bieg drugi, żeby tak nie zanudzać. Widzicie, prędkość nawet na wyższych obrotach nie jest duża, także bardzo fajna do jakiegoś tam obsypywania, ewentualnie nawet do orki. Zwrotność, jak to w hybrydzie, bardzo fajna.
Hop. No i wsteczny. Ogólnie, drodzy Państwo, nie jest tajemnicą, że on jest bardzo podobny do żubra, co zresztą widzicie, różni się silnikiem. Silnik jest trochę lżejszy, ale jest to mniej zawodna konstrukcja. Mamy dużo doświadczenia w tym temacie i możemy Wam powiedzieć, że ten silnik jest dużo mniej zawodny niż oryginalny żubrowski. Ponadto jest lżejszy, czyli nie musi być to napakowany dwudziestopięcio czy trzydziestolatek, żeby obsługiwał tę maszynę, a tak naprawdę może obsługiwać go nawet siedemdziesięciopięcioletni dziadzio, jeżeli jeszcze ma chęć pracować w polu. No to wtedy gratuluję zdrowia, ale taka jest prawda. Zobaczcie, on waży teraz mniej więcej ponad dwieście kilogramów, co kiedyś ważyliśmy. Zobaczcie tutaj, to nie jest nic przekłamane. Ja go mogę spokojnie w dwóch palcach sobie regulować jak chcę i to nie jest żaden wysiłek. Długa kierownica, silnik odpowiednio dobrany, przełożenie robi swoje, także jeżeli szukasz maszyny, która będzie robić w polu sobą, a nie tobą, no to polecam Ci ten traktorek. Zapraszam Cię do naszego sklepu.